Hej, cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy sobie w Squid Game. Tak w Squid Game? Wiem. Gramy, dopóki nie zginę. Ja tu sobie patrzę jakieś dziwne rzeczy, bo no nie ma co grać na Robloxie zbytnio. Serio, nie ma już w co grać na Robloxie. Dobra, kiedy się zacznie runda? Ja chcę rundę. Dobra. Dobra. Halo. Co? No czemu nie? Oj, czemu się nie mogę ruszyć? Gdzie ja jestem? Very. W końcu. Dobra, idę sam. Dobra, to jedną osobę. Okej. Tak jakby rozumiem. Maksymum, ja go nie chciałem, on nie, no w sumie nie będę musiał przynajmniej wybierać szkła. Dobra, chcę już grać, dobra. Zrobię sobie zdjęcie. Zrobię sobie zdjęcie, dobra. No, robicie mi to zdjęcie? Halo. Zrobili chyba. Dobra, spinkalamy. Widzę, że ktoś tu sobie kupił 22 tysiące Robux. A, no tak jak ja w sumie, ale no dobra. Wchodzę do tego portalu dalej, dalej, dalej. Pierwsze 38 minut, to jakby co, dobra, gramy w Squid, to jest w lakę. Kuma koci pija Samira dupa. Dobra. Kur. Dobra. Dobra, tam jacyś dwóch bajdy. Dobra, bajdy tam chodzą. Ukuma koci pija Samira. Ukuma koci pija Samira. Ra. Run lie. Ukuma koci pija Samira. Ukuma koci pija Samira. Ukuma koci pija Samira. Chciało mnie coś? Ukuma koci pija Samira. Ciekawe, kto zginie.
Ukuma koci pija Samira. Jej, przeszłem. Bitch, big fiber spider. Use you use money AI. O, please. Okej, zgadzam się z tobą. Nie zabijasz mnie, lalka. Jesteś oszukaną. Jakby co, gramy w Squid Game, dopóki mnie albo nie wyrzuci, albo nie wiem co. Albo po prostu nie zginę. Ale z moim szczęściem na pewno zginę, bo poczekajcie, już wam powiem, na piątej minucie i 14 zginąłem. No bardziej mnie wyrzucają na... no. Nie pytajcie skąd wiem. Dograłem ten głos, ale cicho. Dalej. Dobra, co? Masz... Wyjść, ma... Okej. No wiem, że nam się udało, nie musisz mi wysyłać Robuxów. Mogę ja ci wysłać, ale że nie... Dobra, dawajcie mi hajs ze skarbonki. Tylko 44 koła. Tylko 44 groszyki. Tyle mam tu w skarbonce, dobra. Coś czuję, że za chwilę będzie koniec. Z moim szczęściem i jeszcze niezaładowanym skinem. Jakby co to miał być skin dinozaura, ale mi się nie zdobył. Dobra, robimy szybko speedrun, cyk, zdjęcie i dobra, lecimy. Oj, co? Jest noc. Dobra. A biegnę, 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 dobra, zróbmy te parkura. O, ktoś mnie jebnął. Dobra, zróbmy parkura. Ej, kogoś ścięło. No i przestał mi działać sprint, dobra. I ludzi ścięło. Czy mnie? Mnie zaraz wywali. Jest dopiero jeszcze 14 sekund. No. No trzeba już się żegnać. No, no. No.